Witajcie. Wyobraźcie sobie danie pełne smaku oraz dobrze skomponowanych i zbilansowanych wartości odżywczych, które mieści się w jednej kolorowej i pięknie skomponowanej misce. Chodzi mi o tak zwane buddha bowl. Dziś chciałbym pokazać, jak się je przygotowuje. Nie jest to potrawa, która posiada jedną klasyczną recepturę, ale prawdziwa filozofia łączenia składników, które można modyfikować na nieskończoną ilość sposobów. Zobaczycie dwa z nich. Chodźmy po zakupy. Czym jest buddha bowl? W wolnym tłumaczeniu to po prostu miska Buddy, a nazwa nawiązuje do kształtu wypełnionego po brzegi naczynia z charakterystycznym wybrzuszeniem, które ma się kojarzyć z brzuchem Buddy. Ważną kwestią jest tutaj kompozycja. Buddha bowl jest to fantazyjnie ułożona sałatka, w której dokładnie rozplanowano wszystkie składniki. Oczywiście nie chodzi tu jedynie o estetykę, ale przede wszystkim o wartości odżywcze. Całość serwuje się w jednej wypełnionej po brzegi misce, która cieszy oko, pysznie smakuje i jest bardzo zdrowa. Podstawą zbilansowanego posiłku będą tutaj warzywa liściaste, na których kolejno ułożysz swoje ulubione dodatki. Możesz wybrać klasyczny miks sałat, jarmuż lub rukolę. Ja wybrałem szpinak. Bardzo ważnym elementem są pełnoziarniste zboża i pełnowartościowe białko. W tym celu sięgaj po gruboziarniste kasze jak jaglana, gryczana lub komosa ryżowa. Jako dodatek białkowy wybieraj najlepiej rośliny strączkowe, takie jak ciecierzyca, klasyczna fasola lub fasola czerwona lub na przykład prażona ciecierzyca. Ok, to bierzmy się do pracy. Oczywiście nie zapominaj o warzywach. Możesz używać różnych, o różnej teksturze, różnej wartości odżywczej, o różnym smaku. Ok, czyli robimy naszą pierwszą buddha bowl, która będzie na bazie komosy ryżowej z warzywami. Jeżeli nasze warzywa już są przygotowane, możemy je pokroić w różne kształty, różne wielkości, różne grubości. Ja wybrałem takie grube płaty. Po prostu jesteśmy w domu, staramy się nie komplikować naszego jedzenia. Czyli tak przygotowane warzywa przyprawiamy solą i pieprzem. Mamy rozgrzaną tutaj patelnię grillową, na której będziemy je grillować. Dużo oleju, gorąca patelnia.
Grillujemy. Tak jak widzicie, mam tutaj bakłażana, batata i cukinię. Miejcie pewność, że wasza patelnia jest bardzo zgrzana, ale musicie je pilnować, żeby się nie przypaliły. Jeżeli przygotowujemy warzywa, miejcie pewność, że nie są rozgotowane, że jednak są chrupiące i zachowujemy jak najwięcej walorów smakowych i walorów energetycznych i odżywczych. Tak zgrillowane warzywa przekładamy na osobną blaszkę i na tą chwilę o nich zapominamy, niech sobie wystygną. A teraz najprzyjemniejsza część przygotowania naszego dania, na które wszyscy czekamy, czyli składanie miski. Bazą naszego dania jest tutaj komosa ryżowa, którą przygotowałem już wcześniej. Instrukcja obsługi, czyli jak ją przygotować, znajdziecie na opakowaniu. Co robię z tą komosą? Przyprawiam ją trochę sokiem z limonki. Ona już jest przyprawiona solą. Sól po prostu wsypałem do wody, w której ją gotowałem. Komosą ryżową wypełniamy spód naszej miski. Używajcie talerzy jakichś kolorowych, bo to wiadomo wzbudza sens łaknienia i człowiek staje się głodny, jeżeli widzi coś fajnego na talerzu. Czyli mamy naszą komosą ryżową. Czyli następnym krokiem będzie dodanie naszych warzyw liściastych. W moim przypadku jest to szpinak. Czyli po prostu układamy szpinak. Ja używam szpinaku surowego, ale możecie go trochę zblanczować albo podsmażyć na patelni z oliwą. Wiadomo, przyprawić. No ale w moim wypadku ja używam szpinaku surowego. I następnym krokiem będzie dodanie na przykład groszku zielonego. Jeżeli jest to warzywo zielone, to wiadomo, nie układajcie go w tym samym rzędzie czy obok siebie, bo wtedy te kolory się załamią, a tutaj chodzi o grę kolorów. Wiadomo, wygląda to wtedy smaczniej i bardziej apetycznie. Następnie dodajemy nasze warzywa, które usmażyliśmy na patelni grillowej. Już możecie zauważyć, jak ta gra kolorów się tutaj zaczyna. Oczywiście cukinia, bakłażan. Możemy również dodać na przykład pestek dyni, fasoli oraz ciecierzycę, którą możecie, wiadomo, kupić już ugotowaną w puszce. Pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka, jak robiłem majonez wegański, to jest ta sama ciecierzyca, którą możecie użyć do naszego dania. Żeby to danie nie było nudne, musimy je czymś przyprawić, czyli przyprawiamy je solą, Pieprzem. Możemy tutaj użyć również płatków chili oraz skrapiamy je oliwą z oliwek. Wszyscy wiemy, że jemy oczami, czyli ostatnim krokiem w przygotowaniu tego dania będzie dekoracja. Do tego użyję tutaj właśnie różnych kiełków oraz liści groszku. I oto jest wasza pierwsza miska Buddy warzywna z komosą ryżową. Smacznego. Kolejną propozycją, którą chciałbym Wam zaprezentować, będzie miska ryżu, czyli nasze Buddha Bowl na podstawie ryżu jaśminowego oraz owoców. Jest to wersja bardzo ciekawa, zdrowa, 100% wegańska. Myślę, że bardzo dobrze by się sprawdzała na przykład na lunch lub na takie drugie śniadanie. Czyli co? Znowu naszą bazą miski będzie ryż jaśminowy, ugotowany według przepisu, który macie na każdym pudełku. Warto tutaj dodać, że ten ryż jest zimny. Do tego dodajemy pokrojone w plastry jabłko i gruszkę. Nie przejmujcie się tym, jak one leżą. Im bardziej one są bardziej takie rozsypane i rozłożone na misce, myślę, że to wygląda lepiej. Kolejnym składnikiem mogą być na przykład truskawki. Następnym składnikiem mogą być na przykład borówki amerykańskie, a możecie je pokroić w pół lub po prostu zostawić w całości. Kolejnym składnikiem mogą być na przykład winogrona, które tak samo, jeżeli chcecie mieć lepszy efekt wizualny, możecie pokroić w plastry, w pół, jak Wam pasuje, jak tego chcecie. Żurawina, pestki dyni. Mam tutaj również orzech włoski. Wiadomo, że jemy oczami, czyli przyzdabiamy je jakimiś ziołkami. Mam tutaj mikro zioło buraka, liść buraka. I znowu, żeby to danie nie było nudne, musimy je czymś skropić lub czymś przyprawić. Na przykład ryż możemy ugotować w osłodzonej wodzie, będzie to bardziej w wersji deserowej. Lub na przykład skropić całe danie miodem lub syropem z agawy. Czyli zobaczcie, danie jest kompletne i gotowe.
Jest smacznie, kolorowo i zdrowo. Smaczna, kolorowa i dobrze zbilansowana miska, idealnie nadająca się na lunch w domu czy w pracy. W kolejnym odcinku pozostaniemy w dalekowschodnich klimatach i przygotujemy zupę miso, nazywaną zupą na długowieczność. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i odwiedzaniu naszych stron MAKRO i Akademii Inspiracji. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wzmocnij się!